Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na dzisiejszym porannym spotkaniu z cyklu Bliżej Rynków. Z tej strony Łukasz Stefanik. Sekundkę, bo tu mi się delikatnie dubluje głos. Ok, teraz już będzie w porządku. Na sam początek oczywiście tradycyjnie prośba o to, aby zapoznać się z ostrzeżeniem o ryzyku. Tak jak Państwo wiedzą, te nasze spotkania mają cel edukacyjny, nie jest to żadna rekomendacja. I po zapoznaniu się oczywiście przechodzimy do naszego webinarium. Dobrze, myślę, że możemy zaczynać. Jeżeli chodzi o sytuację na rynku, wczoraj ta sesja, jeżeli chodzi o rynek dolara, no może była ta większa zmienność, natomiast jeżeli chodzi o rynek akcji, no to ta zmienność była, można powiedzieć, umiarkowana. Wczorajsza sesja przebiegała mieszanie, nie było tutaj jakichś większych ruchów, choć tak jak tutaj napisałem, indeksy starają się utrzymać kierunek narzucony w ostatnich dwóch, trzech tygodniach, czyli kierunek wzrostowy. Mimo że tam były delikatne cofnięcia, to na razie jest zdecydowanie za wcześnie na to, aby myśleć o jakiejś większej korekcie czy zmianie sentymentu. Według mnie, przynajmniej na ten moment, sentyment jest wzrostowy i większe prawdopodobieństwo jest tego, że po prostu ten trend będzie kontynuowany, niż że nagle ten trend nam się zmieni. Oczywiście ryzyko korekty z każdym kolejnym dniem takiej konsolidacji rośnie, ale na ten moment nie pojawiły się żadne sygnały, które by mogły stwierdzić, że ten kierunek się wyczerpał. Jeżeli chodzi o poranek, dzisiaj w Nowej Zelandii bank centralny utrzymał stopy procentowe na dotychczasowym poziomie, mimo że tam bankierzy dyskutowali odnośnie tego, czy nie podwyższyć stóp, no to ostatecznie zostały one utrzymane. Za chwilkę sobie przejdziemy też na wykres dolara nowozelandzkiego, zobaczymy, jak tam wygląda sytuacja. Natomiast jeżeli chodzi o główną parę walutową, euro-dolar wyskoczył wczoraj powyżej poziomu 1,10, co jakby też wynikało z wcześniejszych naszych analiz, więc zgodnie tutaj z kierunkiem dalej ruch wzrostowy jest kontynuowany i niewykluczone, jeżeli cena utrzyma się tam powyżej oporu 1,0960, ale to za chwilkę na wykresie, to że zobaczymy nawet ruch w kierunku 1,11. Ze sprawą tego też, że dolar nam osłabł, czy tracił po prostu w ostatnich dwóch dniach, metale szlachetne, tak jak złoto, srebro, wyskoczyły mocniej w górę. Złoto przetestowało dzisiaj poziom 2050 dolarów, to jest taki lokalny opór, o którym mówiliśmy wczoraj, ale na razie też nie ma sygnałów stwierdzających, że ten ruch się wyczerpał, więc dalej póki złoto jest powyżej 2000 dolarów, mimo że już znacząco odjechało, tak, od tego poziomu, to wydaje się, że sentyment dalej jest wzrostowy. Jeżeli chodzi o kalendarz na dzisiejszą sesję, zobaczmy, co nas dzisiaj czeka. Jeżeli chodzi o poranek, zwróciłbym tutaj uwagę na inflację z Hiszpanii, to jest godzina 9:00. Następnie dopiero nastroje konsumentów, ale to będą raczej drugorzędne dane z Europy, godzina 11. Potem z tych ważniejszych odczytów dane o inflacji z Niemiec. Czyli najpierw mamy Hiszpanię 9:00, potem 14 Niemcy i szereg odczytów o 14:30 ze Stanów Zjednoczonych, między innymi dane o PKB, więc jest kilka danych, na które warto dzisiaj zwrócić uwagę, które mogą nam przyczynić się do większej zmienności. Dla handlujących na ropie naftowej jeszcze też mamy dane o zapasach 16:30 i w międzyczasie też widzę, że będą przemówienia bankierów centralnych, między innymi prezes Banku Anglii 16:05 i o godzinie 9:45 członkini Fed. Więc jest kilka tych odczytów, tak jak mówię, my to będziemy dla Państwa komentować dzisiaj <clears throat> na bieżąco, ale na pewno ten kalendarz wygląda ciekawiej niż na wczorajszej sesji. Przechodząc już do wykresów, widzę, że tu pojawiły się propozycje, jak najbardziej na nie sobie spojrzymy, ale na sam początek chciałem zwrócić uwagę na DAX-a. Tradycyjnie DAX po tej delikatnej korekcie tutaj z sesji 27, można powiedzieć, że no to była taka krótkoterminowa korekta sięgająca nieco ponad 100 punktów, bo wczorajsza sesja przyniosła już delikatny ruch w górę. Mimo że początek, tak, rozpoczął się od spadków, został dolny cień na świecy dziennej i dzisiaj też delikatnie tutaj zaczynamy od ruchu wzrostowego, więc moim zdaniem ta strefa jest zagrożona, w sensie strefa 16,060, 16,100, zagrożona pod tym kątem, że może dojść do jej wybicia w górę. Jeżeli to by się stało, no to wtedy DAX byłby na dobrej drodze co do tego, aby przetestować historyczne maksima, czyli te poziomy 16,5 tysiąca punktów. Oczywiście po tak stromym ruchu w górę korekta może się pojawić w każdej chwili, więc jakby to jest taki scenariusz może nie bazowy, ale trzeba go też brać pod uwagę. Gdyby cena nie zdołała przy tym drugim teście wybić się powyżej 16,100, no to wtedy tutaj taki ruch korekcyjny mógłby się pojawić, ale na razie wydaje się, że większe prawdopodobieństwo jest tego, że zobaczymy kontynuację trendu wzrostowego. Schodząc niżej na interwał godzinowy, no tutaj widać siłę trendu, mimo że w ostatnim czasie ten ruch spowolnił, no bo spowolnił wyraźnie, nawet przez chwilkę notowania spadły poniżej średniej stuokresowej, ale bardzo szybko wróciły nad tą średnią i wydaje się, że ta średnia w rejonach 16 tysięcy punktów to jest takie krótkoterminowe wsparcie na dzień dzisiejszy. Gdyby doszło do cofnięcia poniżej 16 tysięcy punktów, <clears throat> to tak jak, przepraszam, <clears throat> to taka korekta mogłaby sięgnąć dolnego ograniczenia układu 1 do 1 poziomu 15 875. To jest układ, który już dwa razy na tym trendzie, na tym impulsie wzrostowym się pojawiał. Także na razie sentyment wzrostowy, jeżeli chodzi o niemiecki indeks. I tak, jeszcze spójrzmy sobie, zanim propozycję na euro-dolara. Euro-dolar przeskoczył powyżej poziomu 1,0960 na wczorajszej sesji. Ten ruch, co prawda, no nie został utrzymany w godzinach nocnych, no było tutaj podbicie, było delikatne poprawienie szczytów powyżej 1,10, ale na ten moment poranek przynosi cofnięcie. Tutaj delikatnie większa zmienność może się pojawić po dziewiątej, kiedy poznamy te dane o inflacji z Hiszpanii, natomiast według mnie, czy według analizy technicznej, póki cena jest powyżej strefy 1,0960, jest perspektywa dalej ruchu wzrostowego na kolejny współczynnik. Tak, tutaj był współczynnik 61,8 całej tutaj fali spadkowej, to jest to mierzenie zaznaczone kolorem niebieskim, więc ta klasyczna analiza wskazuje, że przebicie jednego ze współczynników otwiera drogę do kolejnego, a więc nawet do 1,11. Scenariusz ten zostanie zanegowany, jeżeli cena cofnie się poniżej 1,0960. Na niższym interwale jak to wygląda, bo tutaj też dość technicznie euro-dolar się zachowywał, na co zwracaliśmy uwagę chociażby tutaj 22 listopada. Jeżeli ta korekta by nam się wydłużyła, oczywiście poza poziomem 1,0960, który też no, wynika tutaj z ostatniego lokalnego szczytu, mamy dwie geometrie. Pierwsza wypada przy 1,0920, to jest ta czerwona geometria, i druga zielona przy 1,0840. To są te dwa ważne wsparcia, gdyby obecna korekta się nam rozwinęła. Natomiast dalej mówiliśmy sobie jeszcze we wstępie o złocie. Na złocie doszło wczoraj do silnych wzrostów, też za sprawą słabszego dolara, ale jakby to też było widać technicznie, bo my mówiliśmy, że jeżeli strefa przy poziomie 2000 dolarów zostanie przekroczona, a to się stało z końcem sesji 27, no to że ten ruch w górę może nam przyspieszyć. No i tak faktycznie się stało. Wczoraj silny ruch sięgający około 30 dolarów. Dzisiaj w godzinach nocnych kontynuacja. No i przetestowany został ten opór, o którym sobie mówiliśmy wczoraj na analizie wideo, 2,050. Więc ten poziom jest na ten moment istotny, z niego może rozpocząć się jakaś korekta, natomiast gdyby ruch w górę był kontynuowany, to jeszcze zwracamy uwagę na poziom 2,060, gdzie znajduje się mierzenie zewnętrzne tutaj z tego ostatniego cofnięcia, tak? To minimalnie poniżej poziomu 2,060, jeżeli tą siatkę sobie tutaj dopasujemy. Tak czy inaczej sentyment jest wzrostowy, to co tu obserwujemy to cofnięcie, no na razie Należy traktować jako krótkoterminową korektę. Można zejść do interwału niższego, no tutaj mamy solidny ruch w górę i intradayowo to, co należy wziąć pod uwagę, to jest poziom 2,024. Tutaj ewentualnie, gdyby ta korekta nam się aż tak rozszerzyła, to jest kluczowe wsparcie, jeżeli chodzi o złoto. Jeżeli jesteśmy przy surowcach, tutaj jeszcze było pytanie o nadgaz. Nadgaz moim zdaniem, no tutaj, no tak jak mówiliśmy już w tym momencie, czyli tu po przebiciu się poniżej 3,00, to było tutaj na sesji 17, potem 20 listopada notowania utrzymywały się poniżej. Ja mówiłem, że no ta strefa straciła już jakby na istotności i na ten moment nie wykluczam tu jakiejś konsolidacji bądź pogłębienia spadków, a na pewno już nie myślę o scenariuszu wzrostowym, tak jak jeszcze spekulowałem pod wzrosty tutaj, tak, że cena się odbija od 3,00, była szansa na ruch wzrostowy, niestety ten scenariusz został zanegowany. Teraz widzimy, że cena przebija się gdzieś poniżej linii poprowadzonej po ostatnich dołkach, no co też nie wygląda, czy też no nie zapowiada na pewno wzrostów, no przebicie poniżej tej przerywanej linii może oznaczać nawet szansę na powrót w kierunku ostatnich dołków. Wcześniej oczywiście no mamy tutaj ważne wsparcie 2,45, gdzie kilkukrotnie cena się odbijała, więc wydaje się, że tyle jest ewentualnie miejsca do ruchu spadkowego, chociaż ja no nie jestem zwolennikiem rozgrywania pozycji na podstawie czy to linii trendu, czy jakichś kanałów, no bo one nigdy nie są aż tak precyzyjne, więc na ten moment wydaje mi się, że takim najbardziej prawdopodobnym scenariuszem jest tutaj konsolidacja między 3,00 a 2,45. Ja na razie żadnych decyzji o tutaj pozycjach nie podejmuję. Pisali Państwo na gazie, że przebił średnią stuokresową, tak, no faktycznie jest poniżej średniej, więc teoretycznie zgodnie z tymi założeniami takimi klasycznymi, wydaje się, że jest ryzyko pogłębienia spadków. Ale też jakby miejsca no nie ma aż tak dużo, 2,45 to jest taki kluczowy poziom wsparcia. I jeszcze zwróćmy sobie uwagę na ropę naftową. Na ropie naftowej po tych ostatnich no, takich szarpanych ruchach, tam w związku z tym przekładaniem decyzji OPEC, spotkań, uformowała nam się, utworzyła nam się formacja potencjalnej odwróconej głowy z ramionami, ale cały czas nie ma wybicia w górę. My sobie mówiliśmy tutaj, że taki ruch w górę mógłby przyspieszyć po przebiciu powyżej 78,30, 78,50. No ten scenariusz jest aktualny. Co prawda ta linia szyi dla tego układu zmierza nam ku dołowi, ale myślę, że ten wierzchołek tutaj z 20 listopada jest kluczowy i dopiero jego przebicie mogłoby uruchomić jakiś większy ruch w górę. Na razie tu jeszcze jest ryzyko pogłębienia spadków, chociaż bardziej byłbym nastawiony na jakiś ruch konsolidacyjny. Też w ostatnim czasie no nie ma tutaj w ostatnim czasie, czyli mowa tutaj o tygodniu dwóch wstecz, no nie ma zdecydowanego kierunku, cena gdzieś oscyluje w takim dość szerokim zakresie. Natomiast póki jest poniżej średniej, póki jest poniżej tutaj tego ostatniego lokalnego wierzchołka z 20 listopada, wydaje się, że no jeszcze cały czas nie ma, no znaczy na pewno na razie nie ma żadnego sygnału popytowego, więc ryzyko spadków jest. Gdyby cena wybiła powyżej 78,50, wtedy faktycznie taki ruch korekcyjny w górę miałby szansę się pojawić. I tak, zwróćmy sobie jeszcze uwagę na naszego złotego, no bo tam też się sporo działo. A to też za sprawą jakby ruchu wzrostowego na euro-dolarze. Na początek USD PLN, który zakończył wczorajszą sesję, no ku może mojemu nawet zaskoczeniu, poniżej poziomu 3,94, czyli poziomu wsparcia, który tutaj był istotny w lipcu i też jakby 21 listopada notowania także tu odbijały, przez co była szansa na taki szeroki układ podwójnego dna. Na razie jednak no, wygląda to nie najlepiej dla dolara, a dobrze dla naszego złotego, bo wybicie poniżej 3,94 daje szansę na dalszy ruch w dół. Oczywiście jeżeli sentyment wzrostowy na eurodolarze by się skończył, no to tutaj także doszłoby do odwrócenia, ale póki cena jest poniżej 3,94, no to analiza techniczna przemawia za dalszym ruchem w górę. Dopiero jeżeli cena trwale utrzyma się powyżej 4,00, będzie szansa na zmianę sentymentu i jakieś większe osłabienie naszej krajowej waluty. Na razie wygląda to całkiem nieźle. Jeżeli chodzi o targety dla sprzedających, tu ciężko je wyznaczyć, no bo cena nie była na obecnych poziomach od praktycznie roku, więc taki jeden z poziomów, który można tutaj sobie zaznaczyć, jest to poziom 3,80. No to jest jakiś lokalny dołek z września 2021. Natomiast ja bym się też posłużył tutaj siatką FIBO na ostatnim podbiciu w górę, czyli mierzymy sobie cały ten ruch w górę i tutaj zaznaczamy współczynniki zewnętrzne. 161,8 widzimy, że też się pokrywa z jakimiś wcześniejszymi lokalnymi dołkami, ale jeszcze dodamy sobie poziom 127,2. On się też pokrywa z tym 3,80, czyli też z wcześniejszym lokalnym dołkiem. Także ładnie się to zgrywa tutaj z tymi wcześniejszymi reakcjami cenowymi, więc w teorii po przebiciu poziomu 3,94 nawet jest perspektywa tutaj spadku do 3,80. Oczywiście no, trzeba brać poprawkę na to, że no tutaj sytuacja globalna, to co na eurodolarze będzie odgrywało kluczową rolę, ale technicznie wygląda to całkiem nieźle. Jeżeli chodzi z kolei o euro PLN, no tutaj także mamy kontynuację ruchu spadkowego. Przebicie, tak jak mówiliśmy, poniżej strefy 4,40, 4,41 otworzyło drogę do dalszych spadków.
Tutaj był ten poziom testowany od drugiej strony, czy na sesji 15, potem dość dynamiczne 16 i powoli, powoli notowania schodzą w dół. To, co zaznaczaliśmy w ostatnim czasie, chyba mi tutaj to uciekło, natomiast zejdźmy sobie na niższy interwał czasowy. To, co zaznaczaliśmy, z tego co pamiętam, to były te układy korekcyjne. W ten sposób sobie zaznaczmy fioletowym prostokątem i to jest na ten moment kluczowy opór. Dopóki nie dojdzie do zanegowania geometrii, no to tak długo zgodnie z metodologią overbalance możemy mówić o trendzie spadkowym. Tutaj bardzo ładnie ten układ zadziałał. Był jeden test, potem drugi, trzeci i potem ta silna fala spadkowa, więc na razie sytuacja, oczywiście w krótkim terminie może dojść do korekty, tak, po tym wczorajszym silnym ruchu, ale generalnie sytuacja wydaje się korzystna dla złotego. Tak, Państwo tu też piszecie o KPO, tak, to są te czynniki właśnie, które również wspierają naszego złotego, no bo no jak wiadomo, no to jest no, potężna dawka kapitału, który do nas może trafić, więc to na pewno wspiera, ale jeżeli nagle by się zmienił trend na eurodolarze, to myślę, że to by nie wystarczyło, tak? Ale te dwie informacje, czyli dalej ruch w górę na eurodolarze i te uruchomienie potencjalne tych środków z KPO, to nam wspiera cały czas naszą krajową walutę. Tylko też jakby kolejna informacja, że już te środki zostaną uruchomione, już nie będzie takiego jakby zaskoczenia, czy zawsze jest tak, że no, rynek wycenia przyszłość, tak? Czyli jak już finalnie to się okaże, że już te środki otrzymaliśmy, no to już to może być na przykład pretekst do realizacji zysków, tak? Bo już ten ruch został na podstawie tych doniesień wykonany. O perspektywach, bo Państwo tu pytacie o perspektywy na pierwszy kwartał 2024. Ja ciężko mi spekulować. Rynek jest na tyle, znaczy trudny, nietrudny, że im dłuższy termin do spekulacji, tym gorzej. Oczywiście ja mogę sobie prognozować, że na podstawie tak ostatnich miesięcy wygląda to dobrze dla złotego i jest szansa na jego umocnienie. Tak, może wyjść jakiś news, może się sytuacja zmienić w jeden dzień, więc ja generalnie tak no, długoterminowych prognoz nie prowadzę, ale na razie z perspektywy powiedzmy 2-3 miesięcy, no to wygląda to na to, że złoty ma szansę jeszcze na umocnienie, ale kompletnie jakby można mieć prognozy, a rozgrywanie, co też pokazuję na live tradingu, może być zupełnie inne, czyli ja sobie zakładam, że coś będzie rosło, coś będzie spadało, natomiast pojawi mi się sygnał przeciwny i też to wykorzystam w tradingu. Dobrze, powoli zmierzamy do końca. Jeszcze na koniec rzućmy sobie okiem na kryptowaluty, bo wczoraj Bitcoin ponownie wyszedł powyżej 38 tysięcy dolarów. Co prawda, no ten ruch nie ma jakiejś dużej dynamiki, to jest takie nadbijanie szczytu, mowa o tym właśnie poziomie 38 tysięcy. No wydaje się, że to było na tyle dużo testów, że ten już może okazać się jakby prawdziwy i że będzie szansa na kolejny ruch w górę. Tym bardziej, że notowania, czy te ostatnie zejścia, te korekty były jedynie do średniej stuokresowej. To jest akurat interwał 4-godzinowy, więc to daje podstawy przypuszczać, że niewykluczony jest dalszy ruch na wyższe poziomy, więc na razie sytuacja całkiem korzystnie dla Bitcoina. Warunkiem jest utrzymanie się powyżej 38 tysięcy dolarów. I to był ostatni instrument na ten moment. Ja oczywiście zachęcam Państwa do śledzenia zakładki wiadomości, gdzie na bieżąco komentujemy sytuację rynkową. Jeśli coś ważnego się będzie działo, na pewno będziemy o tym pisać, a ja życzę powodzenia w inwestycjach i do usłyszenia na kolejnych spotkaniach.